Witam Was, moi kochani, zaczynamy nowy etap, czyli zbroimy teraz te elementy tutaj, które mieliśmy narysowane na tej kartce od kierownika. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Czyli jesteśmy w tym miejscu tutaj. Yy, jesteśmy w tym miejscu, moi drodzy. Czekajcie, wezmę sobie coś, żebym mógł tutaj Wam to wytłumaczyć. Czyli rozkładamy te elementy, które przechodzą nam yy, tutaj do tego miejsca. Tutaj idzie przez, w zasadzie przez całość jeden, jeden pręt. No i tutaj idzie prosty, który kończy nam się tutaj na tym podciągu naszym, czyli w tym miejscu, i leci dalej potem do wieńca, który jest na garażu. Czyli tu ściana kończąca garaż. W ten sposób to wygląda. Czyli tak to finalnie wyglądają te pręty. Ja porobiłem zdjęcia i wysłałem filmik kierownikowi, żeby sobie zerknął na to, czy jest to ok wszystko, żeby potem nie było jakichś tam niedomówień. Natomiast ja odpowiedział mi, że jak będzie w biurze, to na to zejrzy, więc ja nie będę czekał, aż kierownik będzie w biurze, tylko muszę rozkładać dalej, bo nie wiem, czy pan kierownik będzie w biurze o dziesiątej, czy o dwunastej, czy o pierwszej. Ja nie będę stał z robotą i, i czekał, aż pan kierownik będzie w biurze. Więc rozkładam te pręty według rysunku. Mam nadzieję, że wszystko jest ok, ale jeszcze muszę wam sprostować jedną rzecz, ale zaraz zejdę na dół i wszystko wam wytłumaczę. Dobra, moi drodzy, pozwolę sobie przeczytać wam dwa komentarze, które gdzieś tam y, w zasadzie skłoniły mnie do wyjaśnienia, bo ja zapomniałem po prostu o tym, żeby wam to wyjaśnić. Czyli jeden napisał y, Paweł, pozdrawiam oczywiście, Paweł Bielenin, napisał mi: Edward, pamiętaj, że zawsze można zmienić kierownika, to są jakieś jaja. I ten komentarz jakby od Pawła uświadomił mi, że ja faktycznie nie wytłumaczyłem wam, o co chodzi, tylko pokazałem wam tą kartkę. Natomiast, moi drodzy, tutaj mam drugi komentarz od, gdzie to mamy, Szczepan siedemdziesiąt dziewięć. Napisał w ten sposób. Według <clears throat> mojej wiedzy projekt został adoptowany przez projektanta z uprawnieniami bez uwag. Kierownik ma dbać, aby obiekt był wykonany zgodnie z, z projektem. To dlaczego jeszcze trzeba dokładać zbrojenia? No chyba że zmieniły się obciążenia. No i tak właśnie to wygląda, Szczepan. Tutaj zmieniły się pewne sprawy, czyli według projektu typowego w tym miejscu kończył nam się tutaj element stropu, natomiast doszła ta ścianka, która tutaj jest o sześćdziesiąt centymetrów przesunięcie, więc wyszło kawałek dalej. Druga sprawa, jaka jest zmieniona, to jest ta ściana. Ta ściana w projekcie jest jako działowa, natomiast tu jest ona jako nośna. Mamy tu podparcie oczywiście na fundamencie, bo ten fundament był wykonany od podstaw, czyli zerknijmy, moi drodzy, jeszcze raz na tą kartkę, jakie zmiany wprowadził kierownik. No i pokażę Wam oczywiście ten projekt, ten projekt, który jest projektem adoptowanym i zrobionym przez projektanta. Czyli tutaj mamy te zmiany, czyli mamy tutaj tą ścianę, która w projekcie jest jako dwanaście centymetrów. Ja ściągnę kamerę, bo nie wiem, czy to będziecie widzieć. O, pizdu leci na dół.
Czyli mamy tutaj, doszedł nam ten element stropu, kawałek, czyli te poszerzenie tutaj zostało dorobione. No i ta ściana po prostu, tu jest napisane wieniec trzy, gdzie w projekcie typowym tego nie ma. Mamy tutaj jakby w całości tą płytę i dlatego nastąpiły też te zmiany. Zaraz Wam pokażę ten projekt całościowy. Tutaj w zasadzie wiele tutaj tych zmian nie ma, tu się w zasadzie nic nie zmienia na tym odcinku. Tu te zmiany doszły tylko tutaj. Więc yy, sorry, że, że teraz Wam to tłumaczę, ale dzięki, Paweł, że czuwasz, zawsze czuwasz, także pozdrawiam. I teraz przejdziemy do projektu typowego, zaraz to znajdę i wytłumaczę Wam, zobaczycie sobie porównanie, jak to wygląda w projekcie typowym. Dobra, moi drodzy, projekt typowy wygląda w ten sposób, czyli mamy ten element tutaj, yy, przy, w, mamy ten, tą płytę, która jest w projekcie typowym, czyli mamy tutaj ten podciąg zrobiony, natomiast tutaj zostało to do, dorobione szerzej. No i tu, jak widzicie, jest po prostu jedna płyta w tym miejscu, czyli te przezbrojenia komina powinny być zrobione w ten sposób, że od wieńca do wieńca, żeby to się trzymało. No i w tą stronę tak samo, tam mamy troszeczkę to zmienione, zresztą możecie sobie zatrzymać film tam i zobaczyć. No i dlatego są te zmiany. Tutaj w zasadzie nic się nie zmienia, jest to praktycznie to samo, co jest, co jest i tam, chociaż nie przyglądałem się dokładnie, ale musimy i tak robić według tamtej kartki, którą zrobił kierownik. Dlatego, dlatego tak to wygląda. Jest, są jakieś tam zmiany wprowadzone. Jeżeli chodzi o o Szczepan, o Szczepan siedemdziesiąt dziewięć, jeżeli chodzi o dodawanie yy, tego zbrojenia, powiem Ci tak, tutaj na tym obiekcie zostały dodane trzy słupy przez kierownika, czyli został dodany ten element, ten element i element tamten, gdzie ja też po prostu jako wykonawca tego obiektu, yy, ja nie będę tam, wiecie, yy, stwarzał jakichś problemów, chociaż według mnie jest to po prostu zbędne, dlatego że już Wam tłumaczę, moi drodzy, ściana, którą ktoś projektował i druga osoba, która ją adaptowała, doskonale wiedzieli, że jest podparta jakby ściankami działowymi. Tutaj mamy cztery ścianki działowe jako podparcie tej ściany i w żaden sposób te słupy tutaj nie robią żadnej roboty. Według mnie, to jest oczywiście moje zdanie, możecie pisać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy faktycznie te słupy tutaj trzy były konieczne. Czyli mamy podparcie w jednym miejscu, w drugim miejscu, tu jest podparcie w trzecim miejscu. Ja oczywiście nie neguję wiedzy kierownika, ani, ani nie chcę tam, żeby on ktoś sobie myślał, że, że no i tu mamy czwartą ściankę, że po prostu gdzieś tam próbuje tego kierownika jakoś oczernić. Oczywiście chłop ma, posiada wiedzę, ma szkoły ukończone. Trzymajmy się tego, że tą wiedzę posiada. Więc takie dodawanie przez kierownika budowy, a tu pan dołóż pręta, a tu pan jeszcze coś tam zrób, no według mnie też jest nieuzasadnione i bzdurne, bo każdy, kto buduje dom, wiadoma sprawa, jest projekt, jest adaptacja tego projektu, co jest koniecznością, bo bez tego w ogóle nie ruszy budowa. Jeżeli nie będzie projekt zaadaptowany, nie dostaniecie pozwolenia. No i jest też kierownik budowy, który powie sobie, proszę tu dać, tu dać, tu dać i, i, i tyle. Więc te słupy zostały wykonane jako pozaprojektowe, żeby po prostu to miało ręce i nogi według kierownika. No i dobra, i teraz przejdziemy do tego zbrojenia głównego. Tu Wam wyjaśniłem, mam nadzieję, że, że wszystko jest ok. Ja sobie tutaj wczoraj już przygotowałem, moi drodzy, pewne elementy tego, <clears throat> tego zbrojenia, więc będę sobie tylko teraz rozkładał. No i mam pocięte te pręty, tylko porozkładamy, powiążemy, pokażę Wam kawałek, jak to wygląda. No i przejdziemy potem do płyty następnej, czyli to, co Wam mówiłem, ja zawsze mam taką zasadę, że robię rzeczy, które według mnie są najgorsze do zrobienia. Czyli mieliśmy tą płytę, najwięcej tego gięcia, najwięcej tych elementów, które trzeba było przygotować, najwięcej kręcenia, pierdolenia, za przeproszeniem, ale jest zrobione. Czyli ten największy etap mamy gotowy i teraz sobie tu systematycznie będę rozkładał te elementy, oczywiście te, które mamy z płyty, z pręta szesnastki. Z pręta szesnastki, bo tutaj idzie płyta dwukierunkowa z dwunastki, więc to jest przysłowiowy pryszcz do wyginania. <coughs> Ja tam idzie w ogóle już z szóstki, także nie wiem, to chyba palcami będziemy wyginać te pręty. I tamta płyta też idzie nad tarasem jako płyta jednokierunkowa z pręta dwunastki, więc tam wszystko jest jakby dużo łatwiejsze do wykonania. No i tutaj sobie rozkładam według tego rysunku, czyli jeszcze raz Wam pokażę ten rysunek. Możecie sobie <coughs> zobaczyć, czyli w ten sposób to rozkładamy. No i tu mamy tą zmianę, o której mówiłem, czyli pręty będą szły w tym miejscu trzy i w tym miejscu trzy, bo będziemy musieli zrobić podparcie tego stropu tu na tych prętach, więc one muszą nam się opierać tu na wieńcu i na wieńcu tam. Ta ściana miała być dwunastka, natomiast jest dwudziestka czwórka. Pamiętajcie, to co mówię, jest podparta na fundamencie. Fundament jest zrobiony od podstaw przy, przy budowie tego domu, więc mamy ją podpartą na fundamencie. Dlatego tu nastąpiły też te zmiany. Dobra, jedziemy z tym rozkładaniem. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Jeżeli chodzi o, o to, co Wam pokazałem, w ten sposób to układam. Poczekamy jeszcze, aż kierownik będzie w biurze i da mi znać, czy jest ok, ale tak jak mówię, ja nie będę czekał, tylko jadę dalej z tematem i, i tyle, bo nie mam czasu, yy, że kierownik będzie w biurze. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem, moi drodzy, czyli pręty mam poszykowane yy, proste, które muszę wkładać i to robimy naprzemiennie, czyli tak jak widzicie, w tym miejscu musimy wstawić pręt, więc jadę sobie, teraz przychodzi ten nasz prosty, więc jadę sobie tutaj, musimy go zamontować, przeciągnąć, żeby oparł się nam na tym wieńcu też tutaj, w tym miejscu. No i cofniemy, żeby, żeby to było. No i oczywiście mam pokreskowane z jednej, tutaj akurat nie mam, ale mam w tamtym miejscu, ale tutaj widzimy na mniej więcej na oko co dwanaście centymetrów to wychodzi. Teraz te pręty mają być nie co dziesięć, tylko co dwanaście centymetrów. Yy, możemy jeszcze troszeczkę tutaj dopuścić, o, w ten sposób. I teraz kolejny pręt, jaki musimy zrobić, to jest L K zrobiona w tą stronę, czyli mam je tutaj poustawiane. No i ta sama sytuacja, czyli pręt wchodzi nam pod spód, czyli w tym miejscu go wkładam i ustawiam go tutaj. I tu zostanie przykręcony w dwóch punktach, tak jak tutaj do wieńca. Tak, dokładnie do wieńca. No i ostatni element, który mamy do zrobienia, to jest ten element tutaj. Też mam już to przygotowywane wczoraj, miałem chwilę czasu, to jeszcze to ogarnąłem, żeby to porozkładać. No i ta, ten temat tutaj, moi drodzy, będzie szedł jakby do komina, czyli do komina mamy tutaj, myślę, wszystko jasne. No i tu kolejny pręt w ten sposób i podparcie tu na wieńcu, czyli tam leci do końca, tu się podpiera. Jak mamy taką sytuację, albo walnę strzemionko, albo po prostu nie będę zwracał też na to już uwagi, nie jest to jakaś tam ujma żadna. No i tutaj też to zostanie przykręcone do, do tego tutaj naszego <clears throat> wieńca, naszego podciągu i tak to wygląda. I zaś prosty, L K w tą stronę, L K w tą stronę i systematycznie aż dojdziemy do komina. Tutaj jak będziemy, to yy, skontaktuję się z wami, włączę się i będziemy rozkminiać, jak to zrobić tutaj dalej. Dobra, moi drodzy, jesteśmy tu przy kominie, więc pokażę wam teraz. Yy, to się okazało, że jest wszystko dobrze, więc tutaj nie ma zastrzeżeń, lecimy tak dalej. Jedna sprawa, która doszła, to jest dołożenie tutaj prętów, czyli musimy uzupełnić tutaj te przestrzenie puste, bo mamy co dwanaście i nagle dwadzieścia cztery, więc musimy to uzupełnić krótkimi odcinkami podpartymi z jednej strony i z drugiej na wieńcu, więc tutaj te odcinki podocinam i teraz jesteśmy przy tym, przy tym naszym kominie, czyli dojechaliśmy <clears throat> do tego elementu. Tutaj mamy taką sytuację, że ten pręt, który idzie po całości, plus ten długi, który tutaj jest, tworzą nam jakby tutaj obok siebie te elementy, które mamy w tym projekcie, czyli mamy tutaj w tym projekcie to pokazane. Zaraz wam pokażę, o co chodzi.
Czyli mamy, no otwórz się sezamie. Czyli mamy tutaj ten temat. Czyli mamy jeden prosty, drugi, yy, drugi po prostu jest yy, z L-ką zrobiony, a środkiem dołożyłem tylko i wyłącznie jeden jako podporę na, na te nasze przezbrojenie przy kominie tak zwanym. No i tutaj zrobiłem w ten sposób, że yy, nie jechałem już z tymi prętami do samego końca, nie podpieram tego na tym wieńcu, czyli tam, bo uważam, że nie ma takiej potrzeby. Tutaj to spokojnie wystarczy, czyli będą tutaj trzy. Troszeczkę odsuwam z racji tego, że tu musi przyjść jeszcze przy kominie styropian. Oddylatować musimy, oddylatować musimy po prostu ten, ten nasz komin od betonu. Nie możemy tego zlać betonem, żeby pszczoła, żeby nie było. Jeszcze nie śpi. I teraz tak, i tutaj będą takie krótkie odcinki pododawane, już uzupełnienie tego, tego po prostu zbrojenia do samego końca co dwanaście centymetrów. No i musimy teraz jeszcze ogarnąć ten temat tu, ale jak podocinam, myślę, to ja Wam pokażę, o co tu chodzi. W zasadzie tu się nic nie zmieni, te pręty będą kontynuowane, czyli tutaj będzie odcinek szedł, który będzie nam zamykał do wieńca, od wieńca do wieńca, bo nie mamy możliwości przepuszczenia. Elka zostanie skrócona o odpowiednią długość, żeby ten wypust w tą stronę był zachowany, no a tutaj będzie po prostu bez zmian i kontynuacja w tą stronę będzie układane te nasze zbrojenie. Porozkładam sobie to, podoginam wszystkie te elementy, czyli myślę, że spokojnie to dzisiaj ogarnę, żeby to porobić, porozkładać. A tutaj mamy akurat taką sytuację, że pręty idą co trzydzieści sześć centymetrów, czyli w ten sposób. Tutaj dość, dość rzadko, jeżeli chodzi o całość oczywiście, bo też ta płyta, widzicie jaka jest, to jest mały odcinek, mały kawałek, więc tak to wychodzi. No i tutaj jest przepust <clears throat> zrobiony w tamtą stronę yy, na przejście na tamtą płytę. Także tutaj sobie to też ogarnę i tutaj standardowo, znaczy tradycyjnie yy, już też sobie przygotowałem, bo zawsze doginam te pierwsze, moi drodzy, żebym wiedział, czy ten wymiar faktycznie według projektu pasuje. Jeżeli pasuje, to tak robię, jeżeli jest za krótki, no to dokładam po prostu troszeczkę, jeżeli jest za długi, to ujmuję, żeby nie, nie nagiąć wszystkich, a potem każdy jeden indywidualnie docinać, bo to jest bez sensu robota. Dlatego zawsze warto sobie po jednej próbnej elemencie zrobić i macie święty spokój, że jest to wszystko w porządku i, i pasuje na, na budynku, bo pokazywałem Wam już nieraz, że projekt projektem, natomiast y, żywica, jeżeli chodzi o, o nasze prace tutaj zbrojarskie w tej chwili, to czasami wychodzi troszeczkę inaczej, więc tak jak mówiłem, te elementy, czy podciągi, czy cokolwiek, ja już po zaszalowaniu sobie dopiero mierzę i robię to na gotowca, jakby pod wymiar to, co potrzebujemy. Nie robię tego na dole, oduczyłem się tego już dawno, żeby po prostu nie wchodzić, potem i okaże się, że, że według projektu jest przykładowo dwieście osiemdziesiąt, a ja mam mieć, a ja mam otwór przykładowo na dwieście siedemdziesiąt pięć. No i jest wtedy problem z osadzeniem tego elementu gdzieś tam we właściwym miejscu.
Dobra, doginam to i tutaj jak dojadę, to Wam pokażę, żebyście widzieli, jak to wszystko wygląda, <clears throat> o co mi chodzi, bo gadać mogę, ale jak pokażę, to wtedy wiadomo, że jest to dużo, dużo, dużo łatwiej. Więc tutaj zrezygnowaliśmy z tego, w zasadzie ja zrezygnowałem z tej przedłużenia tego, bo nie widzę takiej potrzeby. Tu jest podpora na tych trzech prętach, te pręty jakby były przedłużone, w zasadzie nic by tam nie dały kompletnie. Tutaj to spokojnie wystarczy przy tym kominie, takie przezbrojenie yy, przeżyje nas wszystkich. Dobra, moi drodzy, dojechaliśmy do tego komina, czyli spróbuję Wam to wytłumaczyć, tutaj pokazać, zbliżyć, żebyście wiedzieli, o co chodzi. <clears throat> Czyli jak macie taką sytuację jak tu L-ka, którą skróciłem, czyli ten element tutaj jest zrobiony krótszy niż, niż tamten oczywiście, bo przeszkadza nam komin. Tam, w tamtą stronę nic się nie zmienia. Tutaj rozstaw też się nie zmienia, więc musieliśmy to troszeczkę skrócić. Taka sama sytuacja jest z tą L-ką, czyli tu jest zachowany ten sam odstęp, który szedł w tą stronę, natomiast pręt został obcięty, wprowadzony w wieniec i sytuacja tutaj na tym odcinku przy kominie jest zamknięta. Natomiast tutaj, gdzie kończy się już mi ta ostatnia L-ka, zainstalowałem taki jeden odcinek pręta, żeby było podparcie tu na wieńcu i na wieńcu tu w tym, z tej strony. I to jest taki dwumetrowy kawałek, który będzie nam tutaj jakby zakończał ten etap, bo tu żadna L-ka już też nie pomoże w niczym, ani w jedną, ani w drugą stronę. No i następne już będziemy robić te elementy, które mamy tutaj przygotowane. Resztę jeszcze muszę podoginać. Mamy to w ten sposób tutaj porobione, to Wam pokazywałem, więc <clears throat> rozkładam podkładki, idę powyginać i jadę z tą stroną. Natomiast jeżeli chodzi o rozwiązanie tego tematu, tutaj mamy zrobione w ten sposób, czyli te trzy pręty, o których mówiłem, w zasadzie jeden dołożony, czyli jeden, jeden luźny dołożony, to jest ten środkowy, zagęszczenie po to, żeby te trzy pręty nam się na tym podpierały, bo tutaj mamy jakby przerwanie stropu w tym miejscu i musimy to w ten sposób zrobić, czyli podparcie na wieńcu, z drugiej strony podparcie na wieńcu i tutaj mamy wpuszczone te trzy elementy w wieniec i podparcie na tych trzech prętach, które zagęściliśmy. No i tutaj mamy już krótkie odcinki, normalnie proste, zwykłe, proste druty, które idą w ten sposób. Tutaj będą to, potem sobie to oczywiście poukładam, jak będę to wiązał. Na razie jest to tak, jak jest. I zakończamy już tym prostym odcinkiem ten element. No i tutaj mamy jeszcze dołożone jakby co któryś, czyli wcześniej mieliśmy taką sytuację, że tak to wyglądało. Nie było tych prętów tutaj. W projekcie zresztą też widzieliście, nie ma tego, nie ma nawet wzmianki o tym, więc tutaj na logikę trzeba czasami też to brać i dołożone zostało to w ten sposób, że no właśnie tam do góry, że tutaj ten odcinek wchodzi mi, tam podpiera się na wieńcu i tutaj też podpiera się na wieńcu i co dwanaście centymetrów rozstaw zrobiony, no i tyle. <coughs> Tak powiem Wam, czasem człowiek sam się z tego śmieje, bo jak widzę takie zbrojenie, Pręty F I szesnaście na rozstawie, moi drodzy, tutaj jest niespełna dwa metry. Ta płyta, zaraz zresztą zmierzymy, wam powiem dokładnie, ile tutaj jest. Co dwanaście centymetrów rozdzielki, tutaj przychodzą co dziesięć centymetrów F I sześć, co prawda, ale co dziesięć. Zobaczcie, sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów jest nasz rozstaw, dokładnie sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów mamy szerokość pomieszczenia, bo to jest nasza szerokość pomieszczenia i na tej szerokości mamy pręty co dwanaście centymetrów F I szesnaście porozkładane. Już nie mówię o tamtej płycie, bo tamta płyta to jest w ogóle kosmos dla mnie, a jest jeszcze nieskończona, bo tam jeszcze przyjdą elementy, które mam, oczywiście będę pokazywał. Na razie chcę sobie tutaj to rozłożyć i ułożyć te pręty rozdzielcze, wszystko jakby zamknąć ten cały element tutaj na gotowo, żebym miał już to gotowe. No i potem zrobię sobie tą pierdołę małą tutaj. No i przejdziemy na tą, może z tamtej strony jeszcze bym chciał zamknąć tamtą płytę jednokierunkową. No i tutaj też jest płyta dwukierunkowa, czyli troszeczkę inny temat. Też Wam wyjaśnię, o co chodzi, jak, które pręty pierw zacząć kłaść, żebyście nie mieli problemów i, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, że wyjaśniłem dzisiaj też sprawę z tym rysunkiem, bo pokazałem to ostatnio na filmie, nie było jakby wyjaśnione, tylko pokazałem Wam, dlatego Paweł też zareagował i zareagował tam też, nie wiem, Szczepan siedemdziesiąt dziewięć czy jakoś, nie, nie, nie pamiętam, ale jeden z Was zareagował, więc jesteście czujni, super. Natomiast ja po prostu zapomniałem to pokazać też według projektu normalnego, jak to miało miejsce, dlaczego nastąpiła ta zmiana. Dzisiaj Wam to wyjaśniłem, więc myślę, że wszystko jest jasne. Dobra, moi drodzy, ja sobie tutaj lecę jeszcze z tym tematem, porozkładam, a z Wami się żegnam, bo muszę jeszcze pogiąć parę drutów do, do, do ogarnięcia. Proste mam pocięte, wszystko przygotowane. Natomiast tu się z Wami żegnam, widzimy się, jak będziemy robić rozdzielcze. Pokażę Wam, na co zwrócić uwagę, w którym miejscu gdzieś tam próbować to jakoś ogarnąć. Także miejcie się, do następnego.